Przygotowania. Przyszły depesze, że pomyślny wiatr znowu dmie w płótna Achajów. Julian jest z powrotem apostatą. We Francji cesarz nadal przygotowuje armię. Enola Gay wzniósł się po raz wtóry z Little Boy w swoich trzewiach. Niedługo urodzą się węże z cypryjskiej piany morskiej, bowiem alea iacta est, a kute ze stali krokodyle defilują po polach. Agresorzy znaleźli wyją w murze. Wypluwacze ogni wchodzą do miasta. A teraz Bóg pod postacią mleczarza zadecyduje o swoich, zostawiając pod drzwiami buteleczkę z cyklonem. Pomyśl zatem, jaką śmiercią chcesz umrzeć, a jaką nie. Selene rozświetla noc. Uważaj. Nie ufaj tym, którzy uczą się historii ze szkolnych podręczników. Tam, gdzie w niedzielne poranki tłumaczą słowo miłość, wiedz, że przygotowują elektryczne krzesła. Może to ty naciśniesz guzik. Kiedy mówią, że Pan jest z tobą i prawią o przyszłym życiu, nie wierz im. Tak jak i biologom, filozofom, psychiatrom, nie wierz oczywiście również mnie, bowiem będę obojętny, gdy nadejdzie straszna północ. Zanim Hier spojrzy na ciebie kamieniującym wzrokiem, nim rozrzedzą truciznę słowami, przed okrutnym poleceniem delete, pomyśl, czy uwierzysz łzom i drżącym podbródkom.
Kiedyś przybędzie anioł z wieścią, że historia dokonała swojej pracy, że towarzysze Odyseusza, Róża Luksemburg, bohaterowie Szekspira wraz z nim samym, marynarze z Normandii, Żydzi z Salonik i nie tylko, są martwi, a Horacy wyśpiewa to, co podyktują mu gliny. Kiedyś, w czasie, gdy będziesz kupował ropę, by się ochronić przed mrozami, usłyszysz, że w nocy pokojowo nastawieni obywatele zniszczyli cygańską dzielnicę, krzycząc, że w ten sposób odcinają i wypalają zgniłą kończynę. Pewnego poranka pojedziesz na pobliską wieś i zobaczysz na polach zgromadzonych 14 tysięcy zlodowaciałych niemowlaków. A staruszek pasterz stwierdzi, że to ty byłeś tym wędrowcem z opuchniętymi stopami, który stał się pionkiem w rękach Apollona i szpicli. Dlatego przygotuj się na miłość, zanim ją tobie wytłumaczą. Oczekuje ciebie cały dobry świat. Armia Ateńczyków, Macedończycy z łukami, Rzymianie z krzyżami, Bizantyjczycy, co łupią oczy, krzyżacy odcinający piersi kobiet. Widzisz, oto najlepsi Wenecjanie, Hiszpanie, Amerykanie, najwspanialsi inkwizytorzy z humanitarnymi napalmami, najmiłosierniejsi rozpruwacze stoją w kolejce, by się z tobą ucałować. Ukonorowana szarancza, głodne usta wszystkich potworów wszechświata czekają na ciebie. Wiem, ty też żyłeś w uciesanych czasach, kiedy mędrcy wyrywali zęby poetom, kazali słuchać mów o miłości i zamykać w nocy drzwi na klucz, bowiem od początku uprzedzali o smokach, złych wilkach i diabłach.
Teraz masz przed sobą drugą wersję świata, w której ludzie z Lubini, Nazaretu i Mekki mają wzniesione prącia i kochają się z bestią, szukając wywróconego wybrzeża, odwróconą apokalipsę, tutaj i teraz. Przygotuj się zatem, będziesz sam z miłością. Nie zapragniesz, nie dasz alibi, nie przeklniesz. Oddasz się w ręce wrogów, a dopóty będą rzucać w ciebie kamieniami, dopóki będziesz ich pożądał. A ile strzał będą słać w twoje ciało, tyle będziesz trzepotał się z rozkoszy. Historia poturcha obojętna na twój zmierzch i zawsze będzie czas na czyste rozwiązania, na Aleksandrów i Joannów, na Hitlerów i Mao Tse-tungów, na Trumanów i George'ów Bushów, na słoneczne poranki dla wszystkich. Osławieni rzeźnicy będą wypełniać swoją misję, paląc czarownice, Cyganów, Żydów, Japończyków, Arabów, rzeżynając niemowlaki, gwałcąc kobiety, a wszechmocni wzruszeni będą dawać odpusty, filozofowie będą walczyć przeciwko pasjonatom, gliny będą rzucać gazy łzawiące, pracownicy drogowi będą czyścić ulice z krwi, apteki będą rozdawać pigułki, a ty zawsze sam. Pomyśl, sam z miłością i ze śmiercią. Tak, przygotowałeś się. Czas minął i wziąłeś głęboki oddech. Teraz przeżyjesz zakrwawione kwiaty, nieme słowiki, zamordowane koty, ptomainę z piwnicy, lecz przede wszystkim głodnego lisia pod koszulą oraz zaparowaną miłość, strzałę w piersiach, całą dla ciebie, podobną do błyskawicy w sercu bezksiężycowej nocy.